W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzisiaj niedziela w oktawie Bożego Narodzenia. Kościół Święty, Matka nasza, czyta nam dzisiaj Ewangelię Świętą o Dzieciątku Jezus przyniesionym do świątyni. Józef i Maryja, Matka Jezusowa, dziwili się temu, co o nim mówiono. I błogosławił im Symeon i rzekł do Maryi, Matki Jego: oto ten przeznaczony jest na upadek i na powstanie wielu w Izraelu i na znak, któremu sprzeciwiać się będą, a duszę Twoją własną przeniknie miecz, by wyszły na jaw zamysły serc wielu. Komentuje święty Ambroży: jak widzisz, z urodzenia Pana obfity zdrój łask spłynął na wszystkich, a dar proroctwa był odmówiony niewierzącym, a nie sprawiedliwym. Oto i Symeon prorokuje, iż Pan Jezus Chrystus przybył na upadek i na powstanie wielu, aby rozróżnił, na co zasłużyli niegodziwi, a na co sprawiedliwi.
I że odpowiednio do naszych czynów sędzia prawdziwy i sprawiedliwy wyznacza kary lub nagrody. Oto miecz przeszyje i duszę Twoją. Nie mamy żadnego zapisu ani tradycji, że Maryja opuściła ten świat, ponosząc gwałtowną śmierć. A materialny miecz może przebić tylko ciało, a nie duszę. Dlatego tutaj widzimy mądrość Maryi w tym, że nie była nieświadoma niebiańskich tajemnic. Słowo Boże jest bowiem szybkie i potężne, ostrzejsze niż wszelki miecz obosieczny, przenikające aż do rozdzielenia duszy i ducha, i stawów, i szpiku, i rozeznające myśli i zamiary serca. Bo wszystko jest odkryte i jawne przed oczami Syna Bożego, przed którym nie są zakryte tajne sprawy naszego sumienia. Przypominamy tę prawdę w ostatni dzień roku kalendarzowego, roku pańskiego dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Bóg widzi tajniki naszych serc. Bóg nas osądzi. Pan nasz Jezus Chrystus przybył na upadek i powstanie wielu, aby rozróżnił, na co zasłużyli niegodziwi, a na co sprawiedliwi. I że odpowiednio do naszych czynów sędzia prawdziwy i sprawiedliwy wyznacza kary lub nagrody. Z bojaźnią Bożą przeżywajmy ostatnie dni roku Pańskiego. Święty Piotr Apostoł woła: jeśli zaś wzywacie tego jako Ojca, który bez względu na osoby sądzi każdego według uczynków, w czasie waszego pielgrzymowania zachowujcie się w bojaźni, wiedząc, że nie złotem albo srebrem zniszczalnym zostaliście wykupieni z marnego waszego sposobu życia przekazanego wam przez ojców, ale krwią drogą Chrystusa jako niepokalanego baranka i bez zmazy.
Bojaźń Boża. Człowiek bogobojny, pokorny, poddany Bogu, przeciwieństwo zuchwałości, bezczelności, bezbożności, niezależności, pychy. Jaka jest moja dusza? Ostatni dzień roku pańskiego dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Czas stosowny na dziękczynienie, na przebłaganie i na prośbę. Dziękczynienie. Podziękujmy dzisiaj Panu Bogu za wszystkie łaski, które Pan Bóg zsyłał na ten świat, na Kościół katolicki, na nasze rodziny, na każdego z nas w kończącym się roku. Dobrą jest rzeczą także dziękować ludziom, którzy wyświadczają nam dobro, rodzicom, kapłanom. Serce zatwardziałe z trudem wypowiada słowo dziękuję, a czasem w ogóle nie wypowiada słowa dziękuję. Nie widzi albo nie chce widzieć dobra, które czynią inni. Egocentryzm i pycha, niewdzięczność. Święty Paweł Apostoł pisze w liście do Tymoteusza, młodego biskupa: to zaś wiedz, że w ostatnie dni nastaną czasy niebezpieczne. Będą ludzie samolubni, chciwi, hardzi, pyszni, bluźniercy, rodzicom nieposłuszni, niewdzięczni, zbrodniczy, bez serca, nieprzejednani, potwarcy, niepowściągliwi, okrutni, nielitościwi, zdrajcy, zuchwalcy, nadęci i miłujący bardziej rozkosze niż Boga. Mają wprawdzie pozór pobożności, lecz jej mocy się wyrzekają i tych unikaj.
A w liście do Kolosan pisze apostoł narodów: pokój zaś Chrystusowy, do którego też wezwani jesteście w jednym ciele, niech panuje w sercach waszych. I bądźcie wdzięczni. Podziękujmy dzisiaj Panu Bogu za wszelkie dobro. Podziękujmy Panu Bogu za to, że w kończącym się roku mogliśmy cokolwiek uczynić dla ocalenia i kontynuowania w czasach powszechnego i coraz bardziej krzyczącego odstępstwa, dla ocalenia katolickiej wiary i katolickiego kultu, choćby przez troskę o nasze skromne, doraźne duszpasterstwo. Za mszę świętą codziennie odprawianą, za wszystkie komunie święte godnie przyjęte, za codzienną okazję do spowiedzi, za codzienne nauczanie katolickie, za kapłanów i ich gorliwą służbę, za wspólną modlitwę. Podziękujmy dzisiaj Panu Bogu za wszystko i podziękujmy naszym bliźnim, od których otrzymujemy dobro, zwłaszcza rodzicom i kapłanom. Przeproszenie. W ostatnich godzinach roku pańskiego trzeba zrobić gruntowny rachunek sumienia, poważnie zastanowić się wobec Pana Boga, jak spożytkowaliśmy czas dany nam przez Boga. I należy Pana Boga ze skruchą serca przeprosić za wszystkie swoje własne grzechy popełnione myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem dobrego. Spowiedź jest darem nie do przecenienia dla dobra naszej duszy. Ale spowiedź nie kończy sprawy naszego grzechu i jego konsekwencji. Pozostaje kara doczesna i pokuta do wypełnienia. Tutaj na ziemi i w czyśćcu, jeśli tam dostanie się dusza.
Czytamy w Ewangelii Świętego Łukasza. A na ten czas przybyli niektórzy, oznajmiając Jezusowi o Galilejczykach, których krew zmieszał Piłat z ich ofiarami. A odpowiadając, rzekł im: mniemacie, że ci Galilejczycy nad wszystkich innych Galilejczyków bardziej byli grzeszni, że takie rzeczy ucierpieli? Nie, powiadam wam, lecz jeśli pokutować nie będziecie, wszyscy podobnie zginiecie. Jak osiemnastu tych, na których upadła wieża w Siloe i zabiła ich, czy mniemacie, że i oni byli więcej winni niż wszyscy ludzie mieszkający w Jeruzalem? Nie, mówię wam, ale jeśli pokutować nie będziecie, wszyscy podobnie zginiecie. Powiedział zaś i to podobieństwo. Pewien człowiek miał drzewo figowe posadzone w winnicy swojej i przyszedł, szukając na nim owocu, i nie znalazł. I rzekł do uprawiającego winnicę: oto trzy lata są, jak przychodzę szukać owocu na tej fidze, a nie znajduję. Wytnij ją więc, po cóż i ziemię zajmuje? A on odpowiadając rzekł mu: Panie, zostaw ją i na ten rok, aż ją okopię i nawozem obłożę, a może da owoc. A jeśli nie, to potem ją wytniesz. U końca roku pańskiego z pokorą i skruchą przepraszajmy Pana Boga za wszystkie popełnione swoje własne grzechy. I przepraszajmy naszych bliźnich za wszystkie wyrządzone im krzywdy, zwłaszcza rodzicom i kapłanom. Krzywdy wyrządzone słowem i czynem. I pokutujmy i przyjmijmy z ręki Bożej dar jeszcze jednego danego nam roku, który przed nami, danego nam po to, abyśmy przynieśli owoc.
Prośba. Z pełnym zaufaniem zwróćmy się dzisiaj do Pana Boga. Prośmy z ufnością o potrzebne nam łaski. Prośmy za Kościół Święty Katolicki. Prośmy za katolickich biskupów i kapłanów. Prośmy za wszystkie duszpasterstwa, te jawne i te ukryte, katolickie, w których sprawowany jest katolicki kult i gdzie przez katolickich duchownych, biskupów i kapłanów nauczana jest katolicka doktryna, katolicka wiara. Prośmy za nasze rodziny, prośmy za nas samych. Święty Paweł Apostoł w liście do Filipian przynagla: weselcie się zawsze w Panu, powtórę mówię, weselcie się, skromność wasza niech będzie znana wszystkim ludziom, Pan blisko jest. O nic się nie troszczcie, lecz w każdej modlitwie i błaganiu z dziękczynieniem prośby wasze przedstawiajcie Bogu. Umiłujmy najdoskonalszą modlitwę, której nauczył nas Pan nasz Jezus Chrystus, modlitwę Pańską, Ojcze nasz. Umiłujmy pozdrowienie anielskie, zdrowaś Maryjo. Umiłujmy różaniec święty. Odmawiajmy go nadal tutaj, codziennie, wspólnie. Odmawiajmy go wspólnie w naszych domach, w naszych rodzinach i odmawiajmy go indywidualnie. Prośmy z pełnym zaufaniem o pomoc nieba, przede wszystkim w tej najważniejszej sprawie, abyśmy z Bożą pomocą mogli prowadzić życie według reguł świętej Ewangelii, życie coraz bardziej zgodne z wolą Bożą. Sprawy duszy, sprawa zbawienia duszy, sprawa uświęcenia duszy to są najważniejsze sprawy ze wszystkich spraw na świecie.
Cóż bowiem pomoże człowiekowi, choćby cały świat pozyskał, a na duszy swojej szkodę poniósł? Albo co da człowiek w zamian za duszę swoją? Mówi Zbawiciel. Dobiega końca rok pański dwa tysiące dwudziesty trzeci. Dziękujmy Panu Bogu za wszystko i dziękujmy bliźnim. Przepraszajmy za popełnione zło Boga i ludzi. I prośmy Pana Boga z pełnym zaufaniem o obfitość łask. U progu nowego roku oddajmy się Matce Bożej. Pamiętajmy dobrze słowa świętego Ludwika Marii Grignion de Montfort. Prędzej przeminęłyby niebo i ziemia, niż Maryja stałaby się niedbałą lub niewierną wobec tych, którzy jej zaufali. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.